Historia zaczyna się głęboko w lesie, gdzie spotykamy wielkiego, potężnego maga o imieniu Zan, którego ludzie się boją, ale staje przed swoim najtrudniejszym wyzwaniem. Widzimy przed nim dziewczynę, która pyta go, co zamierza z nią zrobić. Dowiadujemy się, że ją lubi, ale nie ma pojęcia, jak z nią rozmawiać. Także cofamy się do poprzedniego dnia, kiedy widzimy, jak dziewczyna jest atakowana przez nożownika. Zastanawia się, dlaczego to robi i policzkuje go, zdejmując mu maskę, dzięki czemu zdaje sobie sprawę, że to inna osoba. On wyciąga nóż i przecina jej sukienkę, a ona zdaje sobie sprawę, że to czarodziej. Ale nagle Zan łapie go, mówiąc, że próbował spać, ale usłyszał krzyki na swoim podwórku. Mężczyzna zdaje sobie sprawę, że też jest czarodziejem i że to jego terytorium, więc upuszcza nóż i oferuje podzielenie się swoimi badaniami, ale Zen nie jest zainteresowany, więc wysadza mu głowę. Krew pryska na dziewczynę, która mdleje z szoku. Zen zdaje sobie sprawę, że narobił bałaganu, myśląc, że będzie zszokowana, gdy się obudzi. Postanawia użyć swojej magii odwracającej, która przywraca wszystko do pierwotnego stanu i ponieważ krew znika, ona będzie myślała, że to wszystko był tylko sen. Zauważa jej wisiorek i zdaje sobie sprawę, że należy do kościoła, który jest wrogiem czarodziejów, więc myśli, że obwini go za atak, gdy się obudzi. Postanawia zostawić ją na drodze i tworzy krąg teleportacyjny, ale ktoś przeszkadza i zdaje sobie sprawę, że zwykły czarodziej nie mógłby tego zrobić na jego terytorium. Pojawia się ktoś i uświadamia sobie, że to Barbados, więc prosi go, by nie przeszkadzał w jego kręgach rzucających czary. Barbados zastanawia się, co się dzieje, więc Zan tłumaczy, że właśnie karał natręta w swoim ogrodzie. Barbados zarzuca mu hipokryzję, mówiąc, że sami należą do złych ludzi, bo czarodzieje szanują tylko własną chęć władzy. Barbados zauważa leżącą na ziemi dziewczynę, zdając sobie sprawę, że ma dużo many, więc zastanawia się, czy Zan ją poświęci. Ale on tłumaczy, że czarodziejskie poświęcenie nie jest w jego stylu i teleportuje dziewczynę, chociaż Barbados uważa to za stratę. Zan postanawia wrócić spać, tłumacząc, że czytał całą noc, więc Barbados sugeruje rozwiązanie jego problemu z adrenaliną w mózgu. Ale Zan nie chce skończyć jak on. Barbados wspomina, że to podstawowa czarodziejska manipulacja ciałem, która pozwala im przedłużyć życie pomimo limitu 1000 lat. Zmienia temat i wyjawia, że ma interesujące wieści. Umarł arcydemon Mariosa. Dowiadujemy się, że tytuł arcydemon daje ogromną ilość many wraz z władzą nad niższymi rangą czarodziejami, więc arcydemony są uważane za szczyt czarodziejskich osiągnięć, a Mariosa był najstarszy wśród nich, ponieważ przetrwał ponad 1000 lat. Barbados ujawnia, że odbędzie się aukcja na terytorium Mariosy i przedmioty, które zgromadził za życia, będą wystawione na sprzedaż, więc Barbados myśli, że będzie to interesujące. Udają się na aukcję, ale Zan zdaje sobie sprawę, że Barbados chce pożyczyć od niego pieniądze, więc zastanawia się nad kupnem dziedzictwa arcydemona samodzielnie. Barbados uważa to za niesprawiedliwe, ponieważ to on powiedział Zanowi o aukcji i oferuje mu przedstawienie dziewczyn w zamian za pomoc, więc staje się zainteresowany, ale myśli, że przysporzą za dużo kłopotów. Widzi zaniepokojonych strażników, a Barbados wspomina, że są porywacze, którzy celują w młode dziewczyny do eksperymentów. Zan myśli, że próbują coś przywołać, ale zdaje sobie sprawę, że to brzmi absurdalnie. Barbados zastanawia się, czy Zan jest jednym z podejrzanych o porwania, ale on myśli, że czarodziejskie poświęcenie nie jest praktyczne i sprawy musiałyby być naprawdę złe, by doszło do tego punktu. Docierają na aukcję i widzą znanych czarodziejów z okolicy, którzy mają prestiżowe tytuły. Zan zastanawia się, czy są potężni, a Barbados potwierdza, że są również kandydatami na pozycję arcydemon po Mariosie, co zostanie zadecydowane przez innych arcydemonów. Czarodzieje zauważają ich i ujawniają, że dwaj są także kandydatami. Mimo że Zan jest młody, więc jeszcze nie ma tytułu. Gospodarz zaczyna prezentować towar, a Zan wyobraża sobie, że może być użyty jako katalizator. Zdejmują płaszcz, ujawniając, że to elfka, legendarne stworzenie z odległej krainy Nordon. Zan jest oczarowany, a gospodarz wyjaśnia, że jest niezwykle rzadka, ponieważ elfy zazwyczaj nie rodzą się z białymi włosami. Rozpoczyna licytację od 10 tysięcy, ale Zan nagle krzyczy milion, zostawiając wszystkich w szoku. Barbados myśli, że zwariował, a on zastanawia się, co czuje w piersi, myśląc, że jest piękna. Wspomina, że znalazł coś, czego nie szukał, ale Barbados zastanawia się, jakiego rodzaju czarodziejstwa zamierza użyć na niej. Zan podchodzi do niej, ale zastanawia się, co powiedzieć i pyta o obrożę, więc gospodarz wyjaśnia, że służy do ograniczenia jej many, ale żaden z nich nie może jej zdjąć. Zastanawia się, czy jest pod czarem, ale gospodarz wyjaśnia, że nie jest, ponieważ normalna magia nie działa przeciwko niej. Chce usłyszeć jej głos, ale kończy mówiąc, że chce usłyszeć słodki dźwięk, który wydaje, więc sprawia wrażenie przerażającego. Zen zabiera ją do swojego zamku, ale nie wie, co powiedzieć, więc próbuje wyobrażać sobie scenariusze, ale zawsze wydają się złe. Zdaje sobie sprawę, że zamek nie wygląda zbyt przyjemnie wobec dziewczyny, myśląc, że powinien był posprzątać przed jej przyniesieniem. Nagle zaczyna mówić, a on myśli, że brzmi jak anioł.
Pyta, jak ma umrzeć, bo chce się przygotować na swoją śmierć, ale on wyjaśnia, że nie zamierza jej zabijać, ponieważ potrzebuje jej żywej, a ona widzi narzędzia tortur, więc myśli, że zamierza sprawić, że będzie cierpieć. Zan jest zszokowany, ujawniając, że rzeczy należały do poprzedniego właściciela, ale nie zawracał sobie nimi głowy. Przedstawia się jej, tłumacząc, że nie jest zainteresowany torturami i obwinia się za to, że nie umie rozmawiać. Ona ujawnia, że nazywa się Nelia, ale nie ma nazwiska rodzinnego, więc każe mu mówić na nią Nefi. Myśli, że ma piękne imię i pyta, czy to normalne, że elfy nie mają nazwiska rodzinnego, ale Nefi wyjaśnia, że to dlatego, że była przeklętym dzieckiem. Nagle wstaje i mówi mu, żeby się nie martwił, ponieważ zachowała swoją czystość, więc nadal jest cenna do eksperymentów. Zaczyna się denerwować i wyjaśnia, że nie zamierza na niej eksperymentować, więc ona zastanawia się, dlaczego ją kupił, ale on nie może wytłumaczyć, co czuje. Więc mówi, że to nie jest jej sprawa, ale nie rozumie, dlaczego tak mówi. Nie może powiedzieć, że zakochał się i wydał na nią cały swój majątek, bo wyglądałby na ogromnego simpa. Pamięta, że czarodziej musi zawsze zachować spokój, więc podchodzi do niej i mówi, że zapewni jej pokój, prosząc, aby wybrała ten, który jej się najbardziej podoba. Ale ona źle rozumie, myśląc, że pyta, gdzie chce umrzeć. Pamięta, że została porwana i sprzedana jako niewolnica, więc to naturalne, że tak myśli. Dowiadujemy się, że kiedyś mieszkał na śmietniku i musiał kraść jedzenie, aby przeżyć, ponieważ nie miał rodziców, którzy by się nim zaopiekowali. Wyjaśnia, że kupił ją, ponieważ potrzebuje jej i każe jej przestać mówić o umieraniu. Wydaje się być zmieszana, więc wyjaśnia, że potrzebuje, aby żyła wobec jego dobra, na co ona się zgadza. Zaczynają szukać pokoju, a Zan myśli, że miejsce z ładnym widokiem byłoby dobre wobec niej. Pyta Nefi, czy boi się wysokości, ale ona mówi mu, że może ją powiesić, jak tylko chce. Więc beszta ją za myślenie o torturach. Docierają do pokoju, ale w środku jest gilotyna, więc zamyka drzwi, ale ona tłumaczy, że może mu odciąć głowę. Każe jej przestać, mówiąc, że to pułapka, aby chronić zamek przed atakami z powietrza, ale zdaje sobie sprawę, że jego wyjaśnienie brzmi śmiesznie. Rzuca zaklęcie do pokoju, niszcząc wszystko w środku, ale Nefi jest przerażona, ponieważ nigdy nie widziała tak destrukcyjnej magii. Mówi, że chce zostać w tym pokoju, ponieważ został przygotowany przez jej mistrza. Następnego dnia widzimy, że Zan nie mógł spać, ponieważ cały czas patrzył na Nefi. Wie, że jej pokój nie był wystarczająco dobry, aby w nim spać, więc pozwolił jej spać w swoim pokoju, ale jego wyobraźnia szalała. Po obudzeniu przynosi jej śniadanie, a ona go wita, ale on zastyga, bo nie wie, co powiedzieć, więc po prostu daje jej jedzenie, myśląc, że jest nieudacznikiem. Jedzą razem, ale Nefi zastanawia się, dlaczego Zan je jedzenie przeznaczone wobec niewolników. Zastanawia się, czy jedzenie jest mdłe, a ona przyznaje, że tak jest, ale wydaje się bardziej zmartwiona niż zła. Zdaje sobie sprawę, że nie jest normalne jeść takie jedzenie, ale zawsze tak jadł, więc nigdy o tym nie myślał. Zastanawia się, co jedzą normalni ludzie, więc postanawia ugotować wobec niego. Zdziwiony tym postanawia iść na zakupy do sklepu spożywczego. Są właśnie w drodze do miasta, aby wsiąść do powozu, ale Zan pamięta, że jest spłukany, bo wydał wszystko na aukcji, więc postanawia iść pieszo i zastanawia się, czy powinien był okraść woźnicę, ale Nefi mogłaby źle o nim pomyśleć. Ale nagle widzą, jak woźnica zostaje okradziony. Zauważa, że ona się boi, zdając sobie sprawę, że też została porwana, więc każe jej uważać, jak atakuje bandytów, więc zastanawiają się, co robi tam czarodziej. Atakują go, a on postanawia pokazać jej, że nie są zagrożeniem, łapiąc na luzie topór mężczyzny. Mówi bandycie, że nie powinien atakować czarodzieja siłą, rozbijając jego broń i odpychając go, ale pojawia się wynajęty czarodziej, który uważa za dziwne, że Zan pomaga innym, mówiąc, że obiecał pomóc bandytom, więc musi pozbyć się Zana. Używa płomieni, aby stworzyć magiczny krąg, ale Zen kontroluje go, używając go do przywołania pioruna, który go całkowicie unicestwia. Zan rzuca wyzwanie innym bandytom do walki, ale uciekają, a Nefi wydaje się przestraszona, więc myśli, że przesadził. Wyjaśnia, że bandyci są nieszkodliwi, ale ona przypomina mu, że właśnie zaatakowali powóz, a ludzie zaczynają się śmiać, dziękując mu za ratunek. Woźnica oferuje mu pieniądze za ochronę jego powozu, a on zdaje sobie sprawę, że może zarobić fortunę pomagając innym, ale przypomina sobie, że czarodzieje mają złą reputację i zawsze radził sobie z bandytami, więc zdaje sobie sprawę, że ludzie go lubią, ponieważ podróżuje z Nefei. Kontynuują podróż, a Nefi zastanawia się, dlaczego pomógł ludziom. Myśli, że to było nieumyślne, bo po prostu chciał jej pokazać, że nie musi się bać bandytów. W końcu docierają do miasta, aby kupić artykuły spożywcze, ale Zen najpierw decyduje się kupić rzeczy wobec Nefi. Zastanawia się, czego potrzebuje dziewczyna, więc idą do sklepu z odzieżą, ale sprzedawczyni Manuel nie jest zadowolona, widząc czarodzieja w swoim sklepie. Mówi jej, żeby znalazła coś, co Nefi może nosić, a Manuel uważa ją za ładną, ale zauważa obrożę, którą nosi więc zdaje sobie sprawę, że przyciąga uwagę. Przymierzają ubrania, ale Manuela wybiera pikantny strój, ale sprzedawca zdaje sobie sprawę, że jest zaklęta, więc nic nie może zrobić. Wyjaśnia, że obroża ma pułapkę, myśląc, że jej głowa odpadnie, gdyby próbował ją zdjąć. Zan zdaje sobie sprawę, że nikt na aukcji nie miał klucza, więc myśli, że musi być jeszcze w zamku Mariosy. Płaci sprzedawcy, ale ten tłumaczy, że nie może przyjąć płatności, ponieważ Zan kiedyś uratował go, gdy jego powóz został zaatakowany. On i jego córka uciekli w strachu. Przeprasza za to, ale Zan nawet nie pamięta tego. Opuszczają sklep, ale Zan zastanawia się, dlaczego wszyscy są tak mili, myśląc, że to przez Nefi. Kontynuują zakupy, ale kończą dopiero o zachodzie słońca, więc decydują się zjeść w barze. Nefi zastanawia się, czy Zan naprawdę chce zdjąć jej obrożę, mówiąc, że będzie mogła od niego uciec, gdy to zrobi. Zaczyna się martwić, myśląc o tym, ale tłumaczy, że nie powinna robić sobie nadziei, ponieważ jej zdjęcie będzie trudne, ale obwinia się za bycie znowu nieuprzejmym. Zauważa, że ma trudności z jedzeniem i tłumaczy, że nigdy wcześniej nie używała sztućców, więc w końcu zdaje sobie sprawę, dlaczego poczuł z nią połączenie, myśląc, że jest taka jak on. Myli się z widelcem, więc decyduje się użyć łyżki i w końcu udaje jej się zjeść. Pyta ją, co sądzi o jedzeniu, więc chwali danie, a on decyduje się zjeść. Ale też ma trudności z widelcem, więc Nefi próbuje go nakarmić, ale Zan jest zakłopotany, ponieważ używa łyżki, z której jadła, i oboje się czerwienią. Zauważa, że zwykle nie daje jej poleceń, więc prosi o pozwolenie, by mu służyć bez pytania. Pozwala jej, a on karmi ją w zamian, ale zdają sobie sprawę, że wszyscy na nich patrzą. Spotykamy rycerza o imieniu Chile, który nie może uwierzyć, że została uratowana przez czarodzieja. Przypomina sobie, że polowali na grupę czarodziejów, którzy atakowali młode kobiety, a w drodze do domu została nagle zaatakowana przez jednego z anielskich rycerzy. Zdała sobie sprawę, że był jednym z złodziei twarzy, ale nagle pojawił się Zagan, by ją uratować i zauważyła, że wyglądał na samotnego. Kapłan podchodzi do niej i mówi jej, że operacja się nie powiodła, ponieważ stracili czterech anielskich rycerzy, ale mówi jej, żeby nie obwiniała się, przypominając jej, że zdołała pomścić swoich braci, mówiąc jej, że Zan jest odpowiedzialny za porwania. Kapłan przypomina jej, że wszyscy czarodzieje są źli, więc Zan musi być osądzony, nawet jeśli nie jest winny. Ochotniczo zgłasza się, by się nim zająć, a kapłan jest zadowolony, nazywając ją kapitanem anielskich rycerzy. Widzimy Zana jako dziecko, torturowanego przez czarodzieja, który tworzy magiczny krąg, ale Zan go kopiuje. Budzi się ze snu, gdy Nefi mówi mu, że śniadanie jest gotowe. Zdaje sobie sprawę, że przekształciła jadalnię i przypomina sobie, że kiedyś wyglądała jak cmentarz.
Zastanawia się, czy kupiła chleb, ale ona tłumaczy, że zrobiła go od podstaw, więc chwali ją, a ona wydaje się szczęśliwa. Prosi ją, by dołączyła do niego, ale ona tłumaczy, że zapomniała zrobić wystarczająco dużo jedzenia wobec nich obojga i nie ma krzesła. Sugeruje, by usiadła mu na kolanach, ale wstydzi się tego, a ona się rumieni, ale zgadza się na prośbę i nie może uwierzyć, że to się naprawdę dzieje. Dzieli się z nią chlebem, ale ona myśli, że jest złośliwy, mówiąc, że to krępujące. Kilka dni później widzimy, jak Zan czyta książki, a Nefi pyta go, czego się uczy. Tłumaczy, że to czarodziejstwo, a ona nie rozumie znaczenia kręgów, więc zastanawia się, czy elfickie czarodziejstwo jest inne, ale ona tłumaczy, że nie potrafi używać czarów, a on uważa to za dziwne, ponieważ ma dużo many. Tłumaczy, że każdy symbol ma moc i nadal toczy się debata, co symbole oznaczają, ale są używane w projekcie czarodziejstwa. Kieruje manę do kręgu, tworząc iskry elektryczne i wspomina, że może również dodać symbole, aby zwiększyć moc zaklęcia i demonstruje to, przywołując piorun. Ujawnia, że każdy może kierować manę i aktywować krąg, więc nakładają ograniczenia, aby zapobiec kradzieży przez innego czarodzieja, a konstrukcja tych kręgów nazywa się obwodami. Zastanawia się, czy może tworzyć kręgi w obwodzie, a on przyznaje, że to ciekawy pomysł. Ale aby to zrobić, potrzebny jest drugi magiczny krąg w pierwszym, a robienie tego zakłóciłoby przepływ many, więc potrzebna jest doskonała kontrola przepływu, aby to zadziałało, co skutkowałoby najpotężniejszym czarodziejstwem ze wszystkich. Ale Zan tłumaczy, że to tylko teoria, mówiąc, że jest to prawie niemożliwe do zrobienia. Nifi rozumie i pyta go, czy każdy może używać czarów, jeśli wie, jak to działa. Jest pod wrażeniem i wspomina, że ma rację, mówiąc, że wiedza jest bezpośrednio powiązana z mocą i czarodziejstwem. Ujawnia, że ma pułapki w zamku, aby zapobiec kradzieży wiedzy, więc powinna uważać, by niczego nie dotykać, więc martwi się, ale on mówi jej, że to tylko żart, ponieważ pułapki aktywują się tylko wobec najeźdźców. Pyta go, dlaczego potrzebuje tyle mocy, więc mówi jej, że potrzebuje jej, aby przeżyć. Tłumaczy, że był biedny, gdy był dzieckiem i pewnego dnia został złapany przez czarodzieja, który próbował go poświęcić. Ale udało mu się odwrócić zaklęcie i nauczył się, że musi być silny, aby przeżyć. Neti zaczyna myśleć, że jest słaba, więc próbuje ją uspokoić. Ale nagle wyczuwa ludzi wkraczających na jego terytorium. Więc mówi jej, żeby przygotowała kolację, podczas gdy on zajmie się gośćmi.
Hastel zbliża się do zamku ze swoimi rycerzami, a oni czują, że chodzą w kręgu, więc myśli, że to przez ochronną barierę. Decyduje się ją przełamać i wyciąga swój miecz, niszcząc barierę wokół zamku, ale Zan pojawia się, by ich wyzwać. Zastanawia się, dlaczego młoda dziewczyna go trzyma i zdaje sobie sprawę, że wygląda znajomo. Żałuje, że ją puścił, ponieważ okazuje się, że jest jednym z anielskich rycerzy i rozpoczyna pierwszy atak, ale rycerz chroni ją. Atakuje Zana, ale on łamie zbroję mężczyzny, wysyłając go w powietrze. Inny rycerz atakuje, ale Zen łatwo łamie jego miecz i nokautuje go, zanim nadepnie mu na twarz. Hastel przygotowuje się do walki, ale Zan ostrzega ją, że może zmiażdżyć głowę mężczyzny szybciej, niż ona może wyciągnąć swój miecz. Wyjaśnia, że wolałby ich zostawić przy życiu, ponieważ chce, żeby powiedzieli kościołowi, co się stało, aby wszyscy się go bali, ale ona myśli, że kłamie i dowiadujemy się, że Zan nie chce ich zabić, ponieważ nie chce przestraszyć Nifi ich ciałami. Chastel jest zdeterminowana, aby go zabić, a on tworzy krąg, ale ona uderza go i kończy się na tym, że się łamie, ale on nadal uważa ją za słabą i nadal unika jej ataków. Nazywa go tchórzem i dowiadujemy się, że przypomina mu Nefi. Wspomina, że czarodziejstwo jest złe, myśląc, że powoduje cierpienie ludzi, ale on myśli, że jest hipokrytką za atakowanie kogoś, kto nic nie zrobił. Atakuje go, więc łapie jej miecz kręgiem, ale ona podnosi go do góry i rzuca go. Zdaje sobie sprawę, że się powstrzymywała, a święty miecz zakłóca jego leczenie. To już koniec pierwszej części. Zapraszam za 2 dni po kontynuację, a tymczasem zostawcie subika i lajka, hejka.